Oknoplast to jeden z pięciu największych producentów stolarki otworowej w Europie. Siłę przedsiębiorstwa stanowią innowacje wyznaczające nowe standardy na rynku i marka, budowana konsekwentnie w wybranych krajach kontynentu.
W tym momencie firma Oknoplast jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych marek okiennych na całym rynku europejskim.
Obecnie Oknoplast to ponad tysiąc sześćset pięćdziesiąt salonów w dziesięciu krajach, prawie dwudziestoletnie doświadczenie, współpraca z renomowanymi europejskimi dostawcami komponentów, własny dział badań i rozwoju oraz wyjątkowy nacisk na jakość produkcji i obsługi klienta to składowe tego sukcesu. Firma pokazuje się na najważniejszych targach branżowych, jak na przykład paryski Batimat. Oknoplast to także ceniony mecenas sportu i sponsor znanych klubów, takich jak Inter Mediolan, Borussia Dortmund, Olympique Lyon.